Cześć mordy. <laughs> Tu mi się jeden pytał, yy, czy się nie bałem robić na maszynach i w ogóle. Albo elektronarzędzi się nie boję, no nic mi się nigdy nie stało. Ale kiedyś łapę w tokarkę wsadziłem. Yy, nic, też się nic nie stało w sumie, bo tokarka była na wolnych obrotach. Na wolnych obrotach tokarka se chodziła, nie? Yy, miała na wrzecionie jako takie osłonięcie, ale z przodu tam, gdzie materiał się wkłada, czyli z boku, osłona nie była osłonięta. Ja miałem coś w konikach podparte i na wolnych obrotach sobie <laughs> pilnikiem yy, to obrabiałem, nie? No i palce za daleko wysłałem i dziabło. No ale tylko tup tup i na strachu się skończyło, na szybkich obrotach to pewnie palce albo urwało, albo, albo ja nie wiem, albo połamało chociaż, nie? No także tak to wyglądało. Zostawcie łapę, subskrypcję, komentarz, pamiętajcie mordo obserwacji TikToka, subskrybowaniu kanału. A tutaj ten filmik jedyny chyba jaki mam ze szkoły w Laskach z tokarki. Dobry!
Już, no.
Eee, chodź tu, chodź tu.
Idę, idę. O, tutaj.
Tu.
Tu, o.
A, w las.
W las? No to dobrze.
Chodź tu.
Poczekaj, czekaj, wylatam z kamerą.
Tu, tu, tu.
O, tu zbliżenie, proszę państwa. Karol zamyka.
O, patrz.
O, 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 jakaś lampka miga.
Coś zamigało, teraz tu.
Uruchamia, proszę państwa. I się tworzy.
Dżęg, dżęg. Nagrywasz?
Cały czas.
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
Będzie pamiątka.
U, u. U, u.
Niczym kiela.
E. Mm.
Poczekaj, czekaj. O.
Biegnie. Dobra, może skończ.
Poczekaj, jeszcze tutaj pręty, które zrobiłeś. I od nowa to samo. <clears throat>